Na razie dowiedzieliśmy się, że jest ok, ok i że mamy wait, wait. No to siedzimy i czekamy. Jesteśmy zdani całkowicie na łaskę pana, który nam sprzedał bilety. Bo tutaj na molo przy porcie nawet te autobusy nie mają jak podjechać, więc on musi nas jakoś tam zawieźć. Jeszcze nie wiem, w jaki sposób to zrobi, bo tu nawet nie ma jak podjechać. Ale to już chyba jego problem. Na razie przynajmniej. Za jakiś czas może to być już nasz problem. Coś się zaczyna dziać. Na razie jeszcze bardzo powolutku, w azjatyckim stylu. Przyszedł pan, pomachał ręką i kazał za sobą iść. No to wszyscy idą. Transfer na razie polega na maszerowaniu przez dziury i błota. Jesus, to wygląda tak, jakbyśmy mieli zasuwać z buta 3 km. Jakbyśmy mieli zasuwać 3 km na piechotkę, pod górkę, do autobusu. Bo dworzec autobusowy to jest stąd spory kawałek. Jak tam wszyscy dojdą, to już będą mieli dosyć tej podróży. Bo już się rozwiązała tajemnica, dlaczego ten transfer z Sihanoukville do Phnom Penh ma trwać 6,5 godziny. Bo z tych 6,5 godziny 2,5 będziemy zasuwać na przystanek. Nie no, tylko kilkaset metrów na szczęście tam policja stała, po prostu nie wpuszczała samochodów, więc jednak będziemy gdzieś tam dojeżdżać. To jest chyba taktyka na wykończenie klienta. Po prostu liczą na to, że połowa z nas zejdzie po drodze do autobusu. No i dzięki temu będą mogli sprzedać więcej biletów. Bo najpierw na piechotę, teraz w jakichś strasznych dziurach, a poza tym jeszcze autobusem, co ja mówię autobusem, jakimś rupieciem, z którego wystają wszędzie sprężyny i każdy nieopatrzny ruch może skończyć się przebiciem wątroby. Wesoło. Mają poczucie humoru. Gorąco strasznie. Bo otworzę okno, wpadnie trochę świeżego kurzu. Bo ten, co jest w środku, już jest stary. Ciężko się nim oddycha. Jeśli w waszym mieście jest dworzec autobusowy, który się wam nie podoba, to powinniście przestać marudzić natychmiast.
Autobus całkiem spoko. Trochę bardziej czysty mógłby być, ale my do tego się już chyba przyzwyczailiśmy, że tutaj nie ma czystych rzeczy. Klima działa. Trochę ma lat, no ale paręset kilometrów mam nadzieję, że przejedzie. Thank you. Jeszcze w cenie biletu pan roznosił wodę. Ciepła co prawda, jak wszystko dookoła, ale zawsze mokra. Mamy jechać kilka godzin, więc się przyda. Tylko jeden postój po drodze jest zaplanowany. Jeden jedyny. Przy wjeździe z Sihanoukville na północnym zachodzie miasta mijamy taki duży port rozładunkowy, ogromny port rozładunkowy, gdzie stoją jakieś tysiące kontenerów. Nawet nie chcę wiedzieć, co w nich jest. Już nawet nie mówię o podrabianych towarach, które tu się sprzedaje wszędzie oficjalnie, w sklepach normalnie, w dużym centrum handlowym, w pięknym butiku sprzedaje się lewe rzeczy. Ten rejon słynie jeszcze z handlu, właściwie może nie tyle handlu, co z bycia miejscem przerzutowym dla ogromnych ilości metamfetaminy i wszelkich innych tego rodzaju dóbr. Więc tam w tych kontenerach pewnie trochę leży takich dziwnych rzeczy, które zazwyczaj w portach przeładunkowych się nie znajdują. Mamy w połowie drogi krótki postój po jakichś 3 godzinach jazdy. I przez te 3 godziny ujechaliśmy pewnie ze 100 kilometrów. Nie więcej. Zatrzymujemy się gdzieś w środku niczego. Ale przy okazji tutaj na tyłach tej, nazwijmy to ubikacji łazienki, można zobaczyć, jak wygląda recykling po khmersku. No co chwilę tam coś wybucha z tyłu, jakieś butelki z czymś, z dziwnymi płynami, więc uciekam. No to jest ciekawostka, grillowane jajka. Całe jajko w skorupce, przebite wykałaczką taką grillową. No i zgrillowane po prostu.
W autobusie to się robi to, co się robi w każdym autobusie. Albo się ogląda to, co za oknami, albo się śpi, albo się czyta książkę, albo się gra w grę. No i mniej więcej właśnie takie rzeczy po drodze w autobusie robimy. Myślisz, że nas nie wypuszczą, jak im nie pokażemy biletu przy wyjściu? Ale to dopiero za jakieś 3 godziny, spokojnie. Jeszcze możemy się przespać.
40000 ហើយការ
6,5 godziny jazdy. Jesteśmy w Phnom Penh. Praktycznie już na miejscu. Jeszcze zostało nam kilkaset metrów do centralnego marketu, gdzie zatrzymują się wszystkie autobusy. Stamtąd będziemy szli do hotelu. 6,5 godziny jazdy, z czego 1,5 godziny zajęło nam wyjechanie z Sihanoukville. No i następne pewnie z 1,5 godziny zajęło nam wjechanie tutaj do stolicy. No bo wąsko, bo dziurawo, kupa skuterów, jakichś urządzeń takich dziwnych jak z Mad Maxa wyglądających. Po prostu do małego skuterka albo do motocykla poprzyczepiane takie sprzęty, że to się w głowie nie mieści. No i co, fajnie, na razie wygląda to całkiem ciekawie, no takie pomieszanie tego co stare z tym co nowe. Ale zdecydowanie więcej tego co stare. No a poza tym wrażenie jest takie, porównując do Tajlandii, to w ogóle nie mówię, ale nawet do Wietnamu, że jest tutaj po prostu bardzo brudno. Jest bardzo dużo śmieci, jest bardzo dużo bałaganu. Może nie aż tyle, ile było w Sihanoukville na tych ulicach, gdzieś nawet w centrum, no ale tutaj kwestie porządku i higieny zostawiają na pewno dużo do życzenia.
ដល់នេះដល់មុខផ្សារស៊ីនី។